Jak dołączyłem na jeden w sumie z najniebezpieczniejszych serwerów, jaki w ogóle istnieje? Otóż zaczęło się od tego, że pewnego normalnego dnia zacząłem sobie grać. Yy, grałem sobie w Minecrafta, nie miałem jeszcze konta Reels i to w ogóle wszystko, nie? Byłem po prostu zwykłym, klasycznym graczem. No i właśnie, właśnie, właśnie. Założyłem sobie konto Reels. Tak, tak sobie wid-, tak sobie przeglądam na YouTube. Chyba najlepsze serwery dla Bedrocka i Javy.
Chciałem wczoraj mi się policjanta.
<coughs> I tak patrzę, patrzę.
Chuj, się do, nawet jak słyszał, że strzelam, to nie było na co popatrzeć.
Yy, I widzę, że jest jakiś serwer, serwer znan, znany ze swojej nazwy hard S M P kropka E U. Sami możecie wbić nawet na ten serwer. Tylko ciężko. No ten serwer jest mega fajny. Postanowiłem, że a dobra, zostanę tu trochę dłużej. I właśnie tak się wszystko zaczęło, nie? Ale wy myślicie, że to koniec tej opowieści? No czekajcie. To ja real, to ja real, to ja real. To ja real. To jeden, to jeden. No, jakiś typ mi grozi jebaną aktualnie. Mm, dobra. No i właśnie tak sobie gram, gram, gram dalej, dalej, dalej. I tak sobie mówię, a dobra, zostanę tutaj już tak na dłużej trochę. Bo wiecie, nie wiem, czy znacie mnie, czy coś, ale no ja zazwyczaj nie gram na takich serwerach, wiecie, że a dobra, dobra. No i właśnie, właśnie, właśnie.
Siebie ja idę.
No Dobra, tutaj właśnie, no, zbieram sobie teraz prezenty. Tylko po to, żeby, no, mieć sity jakieś. No i tak sobie gram, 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 gram. Aż do eventu wielkanocnego. Mówiłem sobie, a dobra, do Wielkanocy już przestanę grać na Hard S M P, no. Został wypuszczony event wielkanocny, a ja tak już mówię sobie, o wow, to już wiem, <coughs> że zostaję tutaj już chyba na zawsze, nie? Tak zostaję, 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 zostaję dalej. I tu nagle, bo wtedy były akurat jakieś tam eventówki, marchewka jakaś zwykła, drill trzy na trzy, wiecie, te w ogóle inne rzeczy. No, w sumie wiadomo, o co chodzi, no. Eventówki tylko po prostu się dla mnie liczyły, no. Sojuszników też jakieś miałem, w sumie nadal mam. Yy, mnóstwo ich w ogóle, tych sojuszników, no. Połowa serwera to moi sojusznicy. <laughs> No i dotarliśmy do dnia, w którym oficjalnie zostałem, no jakby to powiedzieć, można tak, że troszeczkę zbanowany, bo nie wiem, jak to można nazwać, no. O nie, o nie, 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 nie. Kit gracz. A! <coughs> Boże. No i po evencie wielkanocnym oficjalnym, no można powiedzieć, że zostałem zbanowany. Znaczy tak to nazwijmy w ogóle. Bo nie wiem, czy to był ban, czy co w końcu już. Jakiś typo. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie.
No kurczę. Spam nic mi nie da tutaj, nie? No, przy okazji sobie jeszcze otworzymy skrzynkę bogactwa. Bo czemu nie? O! Ale, ale fajne, nie? Wie, wiesz, że to ja choć nie wiem po ile. Poczekajcie. Otwieramy. Klata cztery trzy. Siekierka. O, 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 nie, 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 nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Jeśli nie wiecie, co to jest, to to jest rózga. Czy wy widzicie to? To, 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 to i to. Wiecie, ile to jest łącznie warte? To jest warte łącznie prawie, że milion, więc okej, wystawiamy sobie to za ry... Ach, sel. Jaki sek? Sel. Y, dobra. B, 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 b. pięćset. Wystawiamy to łącznie za pięćset k. O, on się sprzeda w ciągu nie wiem ilu, nie? A jeśli możecie się pytać, skąd wszystko to wiem, gdzie to wszystko jest, to mam drugie konto na Bedrocku zwane realitomenderito dwa cztery osiem jeden jeden. Jeśli jest tutaj jakiś z Bedrocków, to możecie mnie dodać. Mam fajne światy, mega fajne. Na przykład tak nazwa X, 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 X. No sobie wiecie, co oznaczam te X-y. A to wystawimy za jakoś rynek sel trzysta. To jakoś tyle jest warte. Nie, nie no, w sumie aktualnie to warte jest nie wiem ile, bo dobra, wystawiam. A jak możecie widzieć po mnie, no to nie mam za najlepszych hitów. Otóż dlatego, że dopiero to zacząłem tutaj grać. Nie będzie tylko o Hard S P, tylko będzie też o mnóstwo innych serwerach, jakby to powiedzieć, no. Nie wiem dlaczego tym... A no tak, już chyba wiem, za co będę miał bana.
Zobaczymy, co tam w kalendarzu adwentowym dzisiaj mogę ode- będę mógł odebrać. A no tak. szesnaście złotych jabłek, nie? Dobra, więc no... E, jak... No w sumie już wam opowiedziałem większość rzeczy, ale nie powiedziałem wam o jednym. Odkąd zaczęła się ta edycja, mam mega dużo problemów z administratorami, z administracją, nie? Mnóstwo jakichś zgłoszeń na mnie idzie za to, że ciągle mam multikonta. <laughs> To. A mój największy wróg ma więcej multikont ode mnie i nikt go nie zgłosił, nie? Więc no lipa, lipa, lipa fest. Jakby to powiedzieć, no. Jakby też powiedzieć jedną rzecz, no. Idziemy farmić jeszcze prezenty na bank. Nie wiem, dlaczego ja na bałwanach zawsze spamię. Bo bałwany mnie nie biją przynajmniej. O. A, lucky bloki, ty. O! osiem pereł. Ile to jest warte na rynku łącznie? Chwila. osiem razy dwa. Czekajcie, ja głupi jestem, nie? Ja nie wiem, ile to jest warte łącznie, nie? osiem pereł razy dwa to było... Yy, dobra. osiem razy dwa. Szes- czyli to jest warte szesnaście koła łącznie te perły. Bo na... W sumie gdyby... Bo teraz perły są no o jeden koła tańsze. To by było jakoś... Mogłem sobie przytulić mnóstwo kaski, nie? Szczerze. To co otwieram. O, szmaragdy. To jest taki krótki odcineczek łącznie.
O kurde, nie, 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 nie. No i lipa, no. Dobra, to by było chyba już na tyle z tego odcinku. Yy, następna część będzie już jutro z Minecrafta. Więc no. No zaczyna się takie daily. Więc nara.